Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj w Star Stable Online, gdzie widzicie naokoło mnie sporo osóbek, które oczywiście bardzo, bardzo gorąco pozdrawiam. Pozdrawiam Sandy, która tu stoi od dłuższej chwili ze mną zamula, bo ja jadłam, bo ja coś tam. Pozdrawiam Claudine, która nie dostała się do klubu niestety, ale jak wbijesz repkę i wytrenisz konia, to zapraszam. Pozdrawiam Nancy, która zadała mnóstwo pytań. Pozdrawiam Annę Big Ball, która jest Anną Big Ball z mojego klubu. Pozdrawiam Jenny, która gdzieś tu się zmyła. Pozdrawiam Branie, ale to inna Brania niż ta nasza, ale też się pozdrawiam. I pozdrawiam z Ali, i pozdrawiam wszystkich, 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 gorąco was mocno całuję. A tymczasem bardzo ładnie żeśmy wzięli w kanapeczkę tego lipisa. No o, kanapeczka się zepsuła. O, no we, no kanapeczka, aj, no. Dobra. <clears throat> Dobra. Pozdrowienia zaliczone. Wystarczy. Uwaga, uwaga, czytam! Czytam. Nowy styl westernowy. Padumc. Hej Starfarm! Mamy nadzieję, że pierwszy tydzień walentynkowy w Jorvik był bardzo udany. No tak kiepsko trochę nam wyszło, znaczy mi przynajmniej, ale się postaram. No, bo to trochę dużo czasu zajmuje. Ale to jeszcze nie koniec zabawy. Jeśli jeszcze nie <clears throat> odwiedziliście Love w stajni Jorvik, to macie ostatnią szansę na udział w wyścigu, ponieważ walentynkowe zadania znikną w następnym tygodniu. Szkoda! Niestety szkoda. Mógłby ten trwać 3 tygodnie. Naprawdę. Od tydzień przed walentynkami do właśnie tego tygodnia i przez następny. <clears throat> Wędrujący targ wraca. Szkoda, że raz do roku. Pamiętacie wędrujący targ, który pojawił się w zeszłym roku? Pamiętamy. Też tu zaczynałam aktualizację i tutaj też w sumie kończyłam chyba, z tego co pamiętam. W tym roku też zaczynamy tutaj. Wrócił, a sprzedawcy usłyszeli, że niektórzy z was rozmawiali o westernowym ogłowiu i przywieźli masę nowych rzeczy. Jej! Targ otwarty jest w Srebrnej Polanie, na miejscu w sumie starego targu, w sensie targu koni, który tam czasem się pojawia. Ale tylko w tym tygodniu, no niestety. Tu mamy zdjęcie tych ogłowi, tak. Dobra, bo to wchodzi w nawyk, więc trzeba to hamować. Więc na wodzy. Więc, co? Nie, bez y. No, więc, <clears throat> dobra. Więc już bez y miało być. Eliien, ogarnij się. Więc wam już pokazuję zdjęcie pstryk.
Udało się. Dobra, i jesteśmy dalej. Oczywiście pod spodem napisane jest walentynkowe ogłowie. Dostawa listów. Kontynuujemy walentynkowe zadania. No niestety ja nie zrobiłam z tamtego tygodnia jeszcze, ale muszę to zrobić. Obiecuję. W tym tygodniu Derek i muszę w tym tygodniu przysiąść do wyścigów walentynkowych i będę się ścigać ciągle. W tym tygodniu Derek z poczty Srebrnej Polany, w Srebrnej Polanie, sorry, potrzebuje waszej pomocy z dostarczeniem walentynek w Jorvik. Kiedy pomożecie Derekowi, będziecie mieli szansę. Ktoś napisał, mielisz szansę. <laughs> Wiem, o co chodzi, po prostu przeniesienie po pierwszej tej na ostatnią, ale to trzeba zedytować, moi mili państwo. Mieli szansę <clears throat> na znalezienie kilku zagubionych walentynek, który wiatr porywał wokół wyspy. Dostarcz list do odbiorców, aby otrzymać super nagrody. Teraz nie pamiętam, napiszcie mi proszę ci, którzy już to robili, czy te listy to się robiło tak, że one tylko raz dziennie były, czy one były ogólnie raz na cały event? Proszę mi napisać, dobra? Czy te listy się szukało raz dziennie, czy raz na cały event? Dobra. Super nagrody. Listy znajdziecie w miejscach, w okolicach, następujących okolicach, sorry. Zamek Srebrnej Polany, Opactwo Doyla, południowa plaża Moorland, wioska Zachodniego Przylądka, farma Złotej Ostrogi, akry południowego morza w Dolinie Złotych Wzgórz, wioska Valedale, Fort Pinta, wzgórze Nilmera. Tylko te miejsca. I mówię, tylko raz dziennie, czy raz dziennie, czy tylko raz w tygodniu to można być, w sensie jeden raz. Zadania te będą dostępne tylko przez tydzień i nie pokażą się w waszym dzienniku zadań. Ale za każdym razem, kiedy pojawicie się w otoczeniu, w obszarze, sorry, gdzie znajdzie się list, pojawi się wiadomość na waszych ekranach. I tu mamy zdjęcie od Dereka, no to Dereka nie będziemy pokazywać. Pomóż Derekowi! Boże. Idziemy dalej. Nowa rzecz w sklepie Lifetime Moorland. O, super, super. Super, super, cieszę się bardzo. Szkoda, że tylko jedna, ale fajnie, że jest. Fajnie, że coś takiego wprowadzili. W sklepie Lifetime Star Rider w Moorland. A to dla Star Riderów też jest? No, czy to jakoś tak, nie wiem. Czy to tak się po prostu całkiem nazywa, całkowita nazwa. Pojawił się nowy przedmiot, dlatego sprawdź swój miesięczny prezent. Szkoda, że te przedmioty nie mają statystyk, proszę Państwa. Proszę Państwa, zespół Star Stable'a, bo wiem, że mnie czasem nie oglądacie. Dlaczego Lifetime, który kosztuje 100 parę złotych, Nie dostaje upominków, które mają statystyki, na przykład bluzka plus 8 jazdy, bo chciałam powiedzieć, że gdyby to tak było, to myślę, że ludzie też by się na tego lifetime'a częściej kusili. Tak mi się coś wydaje. Targ koni. Eddie i Ferdynand mają ekscytującą co? Ekscytujące wieści. Od tego tygodnia, w zależności od tego, gdzie w Jorvik będą oni przebywać, znajdziecie na targu różne konie. Kiedy będą w Srebrnej Polanie i na arenie stajni Jorvik, pojawi się inny zestaw koni, a inny będzie w Forcie Pinta i w Zachodnim Przylądku. Super, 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 bo tych koni jednak jest coraz więcej, więc fajnie by było, gdyby te konie były gdzieś tam kiedyś dostępne. O, dwa lipki mnie otoczyły. <laughs> Fajnie. Teraz mnie ktoś w kanapeczkę wziął. <laughs> Okej, i teraz tak, w tym tygodniu targ znajdziecie na arenie stajni Jorvik, gdzie znajdziecie 3 stare fryzyjczyki. Uwielbiam. Szkoda, że tak jest w sumie, bo te fryzyjczyki były trochę takim, brakuje mi teraz słowa, ale takim, wiecie, kolekcjonerskim czymś, czego ludzie inni nie mieli, tak? Nie mogli kupić. A teraz już tak nie jest. No ale dobra, tak czy inaczej fajnie, fajnie, że te fryzyjczyki są. Tam dałam też wcześniej zdjęcie do tego. No i wiadomości Star Stable, bla, bla, bla. Dobra, to sobie już obejrzycie tam o nich. No to co, lecimy. Naczytaliśmy się aktualizacji, lecimy do targu, bo chciałabym zobaczyć w końcu, co tu mają ciekawego. Czy mają coś na mój styl? A, dobrze, to jest sklep interaktywny, mogę sobie poprzestawiać. Okej. Czy mają coś na mój styl? No niestety nic takiego nie widzę fajnego. To jakieś portki, porcięta. O, portki, porcięta. Te portki też takie, no w sumie te są fajne całkiem. 4, 5, 3. Tak? Tak, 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 tak. Czyli bardzo ładnie. Zielony, zielono, zielono mi. No nie, no fajne są te porcięta. Może bym sobie kupiła na Wiktorii. Trochę kosztują. Ja potrzebuję na Wiki właśnie westernowego osprzętu dla kunisia, bo wiecie, że niebawem będę przekładała tego konika z aplikacji. Ja postanowiłam, że nie będę go przekładała wcześniej, bo po co mam karmić jeszcze jedną mordkę, skoro na nim nie będę jeździć, tak? Więc tutaj no, wiadomo. I tu mamy kurtałkę. Kurtałka jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba. To mi się podobało. A, ale mam fajny widok, oho, oho. Fajny widok mam, super. No to też jest fajny widok, dobra. No to może taki chociaż. Podobała mi się. Tu mam jakąś bluzełkę, ale jazdy nie ma. Ta też jazdy nie ma. Ojeny, bez sensu. Nie, no bez sensu.
Szkoda. No dobrze, bo akurat kurtałka by mi się bardziej przydała. Kto to mi pisze, ja nie będę teraz odczytywać tego, moi drodzy. Lecimy dalej. Owijaski, owijaski. Na tym koniu nie zobaczymy owijasków, ale są ładne. Na tym koniu, bo on ma duże szczoty, to można pod szczotę było owijaski założyć. Haha. Ciekawe. No i są zaś ów nowe ogłowia. Są zaś ów nowe ogłowia. Fajnie to wygląda to pomarańczowe ogłowie. Podoba mi się. Mi się najbardziej podobało mi się, to mi się podoba, ale oczywiście <laughs> siła 2, szybkość 1. Sorry, ale to jak dajecie nowe ogłowie, to dajcie jakieś sensowne staty, co? Ten koń ma trochę oczy ma creepy. W ogóle tutaj nie ma nic, nic, nic z normalnymi statami, słuchajcie, bez sensu. Dla urody to ja tego ogłowia nie kupię absolutnie. Dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Tu mamy jedzonko, które oczywiście mamy, więc spoko. No i tu są te dwie postaci, które sobie siedzą. Dwie postaci, które sobie siedzą, które w ostatnim roku mi bardzo, bardzo się spodobały. Dobra, moi mili Państwo, teraz tak, jeszcze zobaczmy, co ja tu miałam pokazać Wam, bo zapomniałam oczywiście. A więc, pokazałam Wam ogłowia, listy, no już nie będę robić tych listów, ponieważ listy robiłam w tamtym roku. To przejdźmy się do Murland, do tego sklepu Lifetime. Listy robiłam w tamtym roku. Dostawa listów to już mówiłam właśnie, że w tamtym roku, więc ja sobie zrobię to prywatnie. Potem tak, ojejku, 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 ej, miał skakać, koń, koni, koni, dobra. Listy, listy, listy. Nowa rzecz, tak, właśnie tak. I do targu koni pojedziemy. Dobra. Czyli nową rzecz robimy, zobaczymy sobie, co mamy nowego w sklepie Lifetime. I pojedziemy sobie do koników, zobaczyć stare fryzy. Bo te fryzy są naprawdę fajne. Ja w ogóle chciałam na Lilce kupić sobie brązowego. Już mówiłam o tym wam jakieś tam 2 tygodnie temu, czy 3. No ale właśnie mówiłam, że tego nie ma i to jest taka trochę wartość kolekcjonerska i unikat. O, tego mi brakowało. No bo tych koni nie można było już nigdzie kupić. Okej, mamy nowość, takie owijaski, których oczywiście nie zobaczymy na tym koniu. O, i wiecie co? Te owijaski są po prostu dlatego, że wcześniej były te rzeczy do tego zestawu z gwiazdkami, to wszystko. Także nie ma szału, słuchajcie, nie ma szału. Tu mam wszystko wykupione. No właśnie, owijki. Do tego zestawu białego Do tego zestawu białego z gwiazdkami. On jest bardzo ładny. Szkoda, że nie ma statystyk, bo myślę, że więcej osób by w nim pomykało, gdyby miał staty. Naprawdę. Uważam, że no fajnie byłoby, gdyby ten sklep miał jednak statystyki, tak? Czyli to by wtedy miało lepszy sens, więcej osób by w tym po prostu pomykało, więcej osób by pokazywałoby, że to jest lifetime i tak dalej, tak dalej, bo te rzeczy są ładne, tylko po prostu jak nie mają statystyk, to trochę się to mija z celem, nie oszukujmy się niestety. No ale dobra, jakby to jest tylko moje zdanie i moja sprawa. Dla wyglądu można czasami sobie popomykać, ale raczej ja wolę staty też przede wszystkim. No, będę musiała teraz w tym tygodniu tego Star Stable'a przysiąść, nie powiem, że nie, dlatego że po prostu ojejku, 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 chciałam... Aha, jeszcze, no dobra. Chciałam zobaczyć, czy ludzie ze mną biegają, czy ktoś ze mną pobiegł, czy nie, bo i tak widzicie, no, mi się zachciało. Dobra, ale tutaj nawet dobrze wyszło, bo i tak jedziemy do promów, więc nie muszę jechać przez całe miasteczko, tylko tutaj sobie pojadę. Dobra, chodzi mi o to, że muszę porobić wyścigi, muszę porobić zadania na obu kontach, wyścigi też by się przydały na obu kontach i tak dalej, więc bliżej, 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 nie tutaj, więc po prostu to wymaga czasu, no i ten czas muszę jakoś poświęcić. Dobra, mam nadzieję, że to nie jest... No dobra, ta osoba nie jedzie na prom, więc spoko. No, mam 17 poziom, więc... Dobra. No, ale koń, możesz... No więc będę musiała do tego Star Stable'a przysiąść, skorzystać z tego eventu. No, dopiero przyjechał prom do tego. Dobra, słuchajcie, ja się z wami rozłączę i będziemy się widzieć już tam przy targu koni Ediego i Ferdynandy. Nie! Ediego, nie, Eddie to jest ona. I Ferdynanda, dobra, Eddie i Ferdynanda. Zamieniłam im płeć, Boże, to jest złe. No tak, jesteśmy już na targu koni Eddie i Ferdynanda. Tak? Tak, zamieniłam im płeć, przepraszam. To jest straszne. <laughs> O Boże, dobra. No i tutaj teraz szukamy tych piękności ślicznych, najśliczniejszych. No jest jeden fryz.
Jest jeden fryz, jest drugi fryz. Proszę bardzo. Jest drugi fryz, starodawny. Czy tam jest... Nie, tam nie ma trzeciego. Ej, koń, koń, koń. Wiem, że się nie mieścisz tutaj, ale no cóż, musimy się zmieścić. No i trzeci fryz chyba jest gdzieś tutaj. No tak, tu są te fryzy. Tu jest fryz. Któryś był tutaj delikatnie brązowy, ale nie wiem, który to jest. Pewnie potem sobie go sprawdzę. No i jeszcze musiałby być fryz sportowy, którego tutaj nie ma. Jaki ładny startowiec. No proszę. Tylko trzeba było mu grzywkę zmienić. Ojejku. Dzisiaj jest straszny dzień. Tutaj też jest ładny startowiec. Ładny. Dzisiaj jest straszny dzień po prostu. Tu jest ten brązowy fryzio chyba. Nie, nie, to nie jest ten brązowy fryzio. Nie wiem, który jest ten brązowy. Wiem, że mimo wszystko myślałam, żeby go kupić. Na Lilce. Lilka ma fryza nowego, Wiki nie ma. Wiki ma fryza starego, Lilka nie ma, <laughs> więc jakby wszystko się równa. No i też tak trochę szkoda mi kasy na to, ponieważ nie oszukujmy się, ale może będą jakieś nowe konie. Ja liczę na haflingery. Po prostu całowałabym zespół Star Stable po piętach za haflingerka. No i tu jest ten fryz, co właśnie ma go Wiki. Mam go na Wiki. Sportowy. Najładniejszy z nich wszystkich, bardzo mi się on podoba. A reszta fryzów jest po prostu, ten brązowy jeszcze mi się podobał, tylko nie wiem teraz, który jest ten brązowy. Niestety. Ten nie, tamten nie, to musi być ten. A to nie jest brązowy. Nie, to ten nie, też nie. No nie wiem, tak czy inaczej, któryś to musi być. Ten jest brązowy. Widziałam, że z tej perspektywy od słońca będzie widać, że to jest brązowy. Czekam też na odnowione Andaluzy, więc to one będą na skórkach fryzów teraźniejszych, więc tych nowych, więc czekam na odnowione Andaluzy, a jeżeli nie będzie konia, którego będę chciała kupić, to może kupię jakiegoś z tych fryzów, aczkolwiek chyba nie. Chyba nie. Dobra, moi mili. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeździmy sobie od targu do targu. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. No i do zobaczenia na końskim szlaku Star Stable. Pa, pa! Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko. Ła, pozdrawiam! <laughs>